Dzień dobry, pierwszy dzień po urlopie i nowe sprawy, nowe problemy. Chciałbym na początek wyjaśnić kwestię placu zabaw w Inowłodzu, czy raczej inwestycji związanej z zagospodarowaniem przystani kajakowej w Inowłodzu, bo tak w całości się to przedsięwzięcie nazywa. Dosłownie dwa dni temu zniknął stary plac zabaw z miejsca, w którym, w którym funkcjonował przez wiele, wiele lat. To ma oczywiście związek z zapowiadaną długo inwestycją związaną z przebudową przystani kajakowej. Trochę nieszczęśliwie oczywiście, że to się wydarzyło teraz, czy dzieje się teraz, kiedy jesteśmy praktycznie w pełni sezonu turystycznego. Ale chcę uspokoić, bo decyzja podyktowana jest, myślę, że takimi realnymi i rozsądnymi argumentami. Wykonawca zamówił wcześniej plac zabaw, przygotowując się do przygotowania tej inwestycji. Kilka dni temu dosłownie dostał informację, że te urządzenia już są, można je odbierać i yy, automatycznie yy, no, można je zamontować w nowym miejscu. Dlatego taka decyzja, żeby w ciągu, yy, myślę, że pięciu, sześciu dni, yy, jak dzisiaj jeszcze rozmawiałem z yy, szefową firmy, która tą inwestycję realizuje, i mamy takie ustalenie, że na przyszły weekend będzie w Inowłodzu po prostu nowy plac zabaw. Myślę, że to będzie e, sympatyczna taka niespodzianka. Pozostałe elementy tej, tej inwestycji, bo przypomnę, że tu jest brana pod uwagę przebudowa przystani kajakowej, wykonanie ciągów spacerowych, kładek, pola biwakowego, ławek, oświetlenia. To jest takie no, podobne zadanie jak to, które dzisiaj już widzimy prawie w pełnej krasie w Spale, ale to będzie realizowane już po sezonie, tak żeby nie burzyć porządku na naszej inowłodzkiej tamie. Będzie tylko za kilka dni nowy plac zabaw i mam nadzieję, że to jest dobra informacja, a nie zła, tak jak niektórzy no tu próbują, próbują ją przedstawiać.